Bajkowy podcast. Bajki i wiersze dla dzieci. Dzisiaj przeczytam fragment książki Michała Rusinka od Mikmaka do Zazuli. Atlas regionalizmów dla dzieci. Na końcu tradycyjnie usłyszycie zagadkę, a odpowiedzi zagadki wpiszcie na stronie bajkowypodcast.pl pod Tą konkretnie bajką. Zanim przeczytam fragment, przeczytam Wam też wstęp, ale jeszcze przed tym przeczytam dedykację dla dużej ilości dzieci, które z pomocą swoich rodziców wpisały na stronę rozwiązanie zagadki. A byli to Kubuś, Marcelek, Helenka, Kacperek, Hubert i Ala. Zuzia, Kacper, Mateusz, Ilenka, Julia, Igor, Alicja, Martyna, Adaś, Heniutka, Pola, Celinka, Franciszek i Tosia, Oliwia, Kuba, Artur i Adam, Tymuś, Staś, Natalka i Natalka Bogdziun. Coraz więcej dzieci wpisuje poprawne odpowiedzi, więc ja naprawdę muszę starać się szybko przeczytać te wszystkie imiona. No dobrze, przechodzimy do dzisiejszej bajki, a nawet nie bajki, a historii. Wstęp. Są różne powody, dla których warto wybrać się w podróż po Polsce. Można zwiedzać średniowieczne zamki, spacerować po ogrodach w miastach i miasteczkach, kąpać się w jeziorach, chodzić po górach lub szukać swojej ulubionej plaży nad morzem. Można także nadstawić ucha i zbierać słowa. Czy zdarzyło się Wam kiedyś, że przyjechaliście do jakiegoś miasta albo wsi i ktoś powiedział do Was coś, czego nie zrozumieliście? Takie słowa, zrozumiałe tylko w określonych regionach, a niezrozumiałe dla innych, nazywamy regionalizmami. Ten atlas. Pozwoli Wam wiele z nich poznać i, mam nadzieję, zachęci Was do zapisywania podsłuchanych przez siebie okazów, tak jak robi się zdjęcia i zapisuje się je na komputerze lub w chmurze. Zobaczycie wtedy, jak różnorodny i ciekawy jest język, którym porozumiewają się ze sobą mieszkańcy naszego kraju. Leszno. Powiedzmy, że mamy straszną ochotę na kanapkę, i załóżmy, że akurat przejeżdżaliśmy przez Leszno. Zatrzymujemy się na stacji benzynowej, pytamy, czy są kanapki, i dowiadujemy się, że są, a w dodatku z różnym obkładem. Cóż to znaczy? Obkład to wszystko, co możemy położyć na kromce: ser, pomidor, Ogórek i tym podobne. Właściwie jest to logiczne, bo chleb trzeba czymś obłożyć, żeby stał się kanapką. Prawda? Jedziemy dalej. Nie rób szneków. Nie rób szneków. Mówią mamy swoim rozbrykanym dzieciom w okolicach grudziądza. A co na to dzieci? Oczywiście dalej robią szneki, jak to dzieci. Wy też pewnie robicie szneki, choć o tym nie wiecie. Na przykład teraz, jeśli nie wiecie, co to znaczy, szneki to inaczej głupie miny. Zróbmy konkurs na najgłupszą minę na świecie. Kto wygra? Może jakiś mistrz lub mistrzyni szneków z Grudziądza. Jedziemy dalej. We Wrocławiu mieszkają krasnoludki. Serio! Można sobie kupić specjalną mapę i podążać ich tropem. Ba, jest ich z roku na rok coraz więcej. Jeśli tam nabroicie i wpadniecie w tarapaty, czego wam nie życzę, możecie usłyszeć, ale siupa, co trzeba zrozumieć jako, ale przypał. Wtedy. Możecie zwalić winę na krasnoludki. Na dzisiaj to tyle. Bajka jest pięknie wydana i na pewno gdybyście chcieli, to znajdziecie ją gdzieś w księgarni. A ja teraz mam dla Was zagadkę, jak zwykle na koniec historii bajki lub wiersza. Gotowi? To zaczynamy. Lubisz je najbardziej, gdy są rymowane. Nieważne, czy w nocy, czy słuchasz ich nad ranem. Słuchaj uważnie, by zgadnąć od razu. Skup się i szukaj w swej głowie obrazów. One z pewnością pomogą ci w mig. Nieważne, czy dzikto, czy może dźwig. Czasem jest łatwo, lecz bywa i trudno. Gdyby nie to, byłoby nudno. Wiesz już, że lubią je duże i małe gagatki. Odpowiedź rymuje się ze słowem gładki. Jeśli już wiesz co to jest, to poproś rodziców o pomoc i wpiszcie poprawną odpowiedź na stronie bajkowy koniecznie z imieniem dzieciaka, które odgadło tę zagadkę. Na dzisiaj to już wszystko. Serdecznie zapraszam was do słuchania także innych bajek. Wszystkiego dobrego.